Dobry den do rochy kermiszowe hosty. Radę jsme Was na tym światie na 32 Lemkiuskim Kermeszy w Wilchiłcy. Witajcie nam serdecznie, rady sme, że z tym przyszły, radyzmy, że chwila chyba robi tharszcza. Dumam, że mi bude radyzmy zmy Was Hostyty, radyzmy razem z Wami się. Weselity. I na sam początek poprosimy naszych hosty z dalekiego kraju. Bo przyjechali do nas aż z Charkowa. Może już pomalańki na scenę zachody. A w momencie jak budą chcę powiedzieć opowieść jedno. Pamiętajcie, że zysli z mesia na kermeszu żeby się weselity. żeby. Razom byte z osobą i żeby wkazywać radist. Ale pamiętajmy też na to, to, że nie tak daleko od nas, w Ukrainie, dali idę wina. W Ukrainie też pojechało duże Wilchiłczan ponad 70 temu de Wilchiełczane do Wneska żyje. Ale nie możemy żyć lem wino. Za to, że ziszczył z Mesia razem na Kermeszu żeby tworzyć nadzieję i pokazywać ludziom, że nadzieję peremahat nawet najgorsze. Za to serdecznie, serdecznie was witamy. Prosimy, żebyście wysłuchali początku wystupu, a potem przejdziemy do takiej oficjalnej części. Witajcie jeszcze raz. День добрий, шановні. А то на початку ми заспіваємо вам лемківську пісню під обличчям. Нічні моменти